Jak już zapewne wiecie, albo może nie wiecie, właśnie dostaliśmy de facto pierwszą zapowiedź Shreka pięć i... no nie obyło się bez kontrowersji. A właściwie to jednej, która od razu rzuciła się wielu osobom w oczy. A jest nią nowy, odświeżony design Shreka. No, opinie ekspertów są podzielone, ale moim zdaniem no nie jest aż tak źle. Jest to na pewno do przełknięcia i na pewno jest o wiele lepiej niż było w przypadku Sonika. Bo to, co tam się działo, to było jakieś nieporozumienie. Choć cytując słowa Miedzińskiego, w tamtym przypadku mogło to być po prostu zwykłe zagranie marketingowe, by wszyscy o tym filmie po prostu mówili. No bo w przeciwnym razie przeszedłby obok jak... nie wiem, Playmobil The Movie. Mam jednak inny problem dotyczący designu, a jest nim osioł. No jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to aż odwróciłem wzrok, bo to wygląda tragicznie. To wygląda jak połączenie Berta z ulicy Sezamkowej i tego Renifera z filmu z typowego życia w Irkucku. Nie wiem, dla mnie to po prostu mega wali po oczach i nieprzyjemnie się na to patrzy. I tak zapewne niektórzy zauważą, że pierwsze co zrobiłem jak zobaczyłem ten zwiastun, to poszedłem wyrażać swoje opinie, ale... Dramatu nie ma, ale fajerwerków szczególnie. Spójrzmy jednak na obsadę, bo ta zapowiada się całkiem dobrze. Wiemy już, że Shrekowi ponownie głosu użyczy Mike Myers, osłowi Eddie Murphy, a Fionie Cameron Diaz. Otrzymaliśmy też informację, że głosu córce Shreka użyczy niejaka Zendaya, a właściwie to Zendaya Maree Stoermer Coleman, która zagrała już w wielu filmach, takich jak Duna czy Spider-Man Daleko od domu. Jak sprawdzi się w roli córki Shreka? Nie, to, to źle zabrzmiało. Jak jej głos będzie pasował do córki Shreka? Czas pokaże, bo na podstawie jednego zdania trudno cokolwiek wywnioskować.
Ew, Dad!
Ogólnie rzecz biorąc, ocenami filmu, czy będzie dobry, czy też zły, radziłbym poczekać na oficjalne zwiastuny, bo ogłoszenie castingu od niczego jeszcze nie przesądza. Poza tym mamy do czynienia z niecałymi dwudziestoma sekundami animacji komputerowej, prawdopodobnie okrojoną i wyciętą na potrzeby tego materiału. Cytując klasyka, pożyjemy, zobaczymy. A z rzeczy, jakie wychwyciłem w zwiastunie, to będziemy mieli żart o Instagramie. Czy tam innym TikToku. Niestety wciąż nie wiemy dokładnie, kto podłoży głos postaciom w polskiej wersji językowej, zwłaszcza że aktor, który wcześniej podkładał głos osłowi, pan Jerzy Stuhr, zmarł w lipcu zeszłego roku. Osobiście obstawiam, że Shrekowi ponownie głos użyczy pan Zbigniew Zamachowski. No bo osoby odpowiedzialne za dobór aktorów do dubbingu zapewne zdają sobie sprawę, że my Polacy nie przełkniemy innego głosu Shreka niż ten pana Zbigniewa.
Nie! Warstwy! Cebula ma warstwy. Ogry mają warstwy. Cebula ma warstwy, dociera, ogry mają warstwy. Ech.
Największym pytaniem pozostaje więc, kto zastąpi pana Jerzego Stuhra? Na odpowiedź musimy niestety poczekać. Tak samo jak na kolejne, już można powiedzieć, że oficjalne zwiastuny. Jeżeli ten film jednak finalnie okaże się katastrofą, tak mam informację dla całego studia Universal.
Spalę ci dom!